Cześć, jestem w Lizbonie. Właśnie jestem z synkiem w parku, typowo przeznaczonym dla dzieci. Przed chwilą była tutaj gromadka e, jakichś przedszkolaków, a teraz praktycznie zostaliśmy sami, więc e, mogę coś nagrać i Wam pokazać, jak to wygląda. Tak wygląda jedna część parku, jakby on jest taki e, trzypoziomowy. Ja jestem na najniższym poziomie. I zobaczcie, jak to wygląda. Jest bardzo dużo zieleni, jest duża przestrzeń i są przeróżne możliwości zabawy dla dziecka w każdym wieku. Dużo zjeżdżalni, huśtawki. E, tutaj jeszcze ciuchcia. O, a tutaj jest taki zjazd dla dzieci z jednego piętra na drugie. Zaraz zobaczymy, jak Jędrek zjedzie. Także super, bardzo mi się podoba. Podoba mi się to, że jest właśnie tak zielono. E, myślę, że słoneczny dzień również daje to dużo ochłody. Ok, pokażę Wam teraz jeszcze piętro wyżej. Jestem już teraz na drugim poziomie, który tak się prezentuje. E, są znowu zjeżdżalnie, jakieś wspinaczki. E, jest także miejsce do siedzenia dla rodziców. Jest zieleń. Stąd mamy tutaj ładny widok właśnie na to, co dzieje się niżej. Pięknie, jest tutaj bardzo zielono i, i to mi się mega podoba. Między innymi są takie wspinaczki. Jędrek <laughs> poradził sobie z przeszkodą po swojemu, ale grunt, że się udało. Coś czuję, że zaraz zjedzie. Okej, poczekajcie. Idzie.
Hvor er Agnes henne? Men man kan jo ikke komme videre herfra op.
Ostatni krok. Uff! <laughs> Przyznam szczerze, trochę się bałam, ale się udało! Brawo! <laughs> Zrobiłeś to! Widzisz? Szukam cię, szukam. Jesteś! I tu na zjeżdżalnię, co? Ślizgawka.
Więc jak widzicie, park jest naprawdę urozmaicony i, i bardzo mi się podoba. Jest bardzo bezpieczny, e, dla dzieci. Także super, ekstra.
Ej, bez!
Jeżeli jesteś w Lizbonie z dzieckiem, to koniecznie musisz ten park odwiedzić. O, a tam w tle widać też, e, statek. Kolejna atrakcja, bardzo fajna. Teraz idziemy na tę najwyższą część, zobaczyć statek. Tak właśnie wygląda cały ten plac tutaj, morski nazwijmy to, chociaż tutaj są jakby takie namioty a la tipi. I jest zielono, jest przyjemnie. Nie jest gorąco dzisiaj, więc, e, <laughs> więc naprawdę miło się tutaj spędza czas. Statek to fajna atrakcja. Można się zabawić w pirata bądź kapitana. Już idę. Okej, udało się. Ktoś już wszedł na górę, więc zaraz pewnie zjedzie. I tak to tutaj wygląda. <laughs> I tutaj są te namioty. Myślę, że można się tutaj pobawić w chowanego. Zobacz, tu jest wejście. To tutaj? Idziemy do innego. <laughs> Wysiadka. Okej. Tak to wygląda. Dobrze, to żegnam się z tego naprawdę świetnego parku e, i liczę na to, że znajdę jeszcze jakieś ciekawe miejscówki, które będę mogła Wam pokazać. A tymczasem buziaki z Lizbony. Pa!